Witam w kolejnym filmie. Wczoraj połowialiśmy siano kiszonkę. Dzisiaj tu trochę sprzątam ciągniki, wydmucham w środku, wydmucham filtr, wydmucham chłodnicę i trochę poogarniam tego małego. Muszę jeszcze umyć case'a, też wysprzątać w środku. Taka robota koło domu. No i w środku trochę przedmuchałem. Filtr wydmuchałem. Walczę jeszcze z chłodnicami, tą jedną wysunąłem od klimatyzacji. Walczę jeszcze z chłodnicami tutaj. Poprzedmuchuję to wszystko i będę się brał za case'a. <clears throat> Też go trzeba wydmuchać, umyć, żeby to wszystko było gotowe na następne jakieś koszenia. Podejrzewam, że teraz jakieś siano będzie robione, to żeby to było wszystko gotowe. W nocy trochę popadało, jest kałuża, jak byłem na polu, to tak centymetr przemiękło. No dobre i to. Ja już tu pod warsztatem mam case'a. Małego New Hollanda skończyłem, przedmuchałem. Wszystko jak należy. Teraz podjechałem case'em. Najpierw wydmuchuję. Tu już wydmuchałem filtr powietrza. Jeszcze tutaj powalczę z chłodnicami. I nie wiem, czy silnika nie umyć, bo tutaj troszkę zapocone jest to wszystko. I kurz się poprzyklejał i teraz to tak nieładnie jest. A tutaj mi z tego wężyka mi cieknie. A tak trzeba chłodnice wszystkie wydmuchać. Z tej strony lepiej widać. I będę chciał go umyć, tylko nie wiem właśnie, czy ten silnik myć. Zaraz go wydmucham i zobaczę. No i mamy kolejny dzień. Z rana leję tutaj jałówką wodę. Mały ciągnik mam przy baniaku. Wczoraj poogarniałem te ciągniki, przedmuchałem, wydmuchałem.
Przepuściłem krowy na inne pastwisko, bo już tam miały wyjedzone. A dzisiaj co? Nalejemy tutaj wodę i muszę odkryć resztę kiszonki, bo zabierają. Jechać wykosić żyto, kawałek żyta. Tutaj będę woził jałówką właśnie na skarmienie. Tam trzeba kawałek wykosić pod obornik. Będziemy wywozić obornik na pryzmę. Na pole, na pryzmę. Także najpierw uporam się z tą kiszonką, a później będę działał z tym żytem. No i mamy kolejny dzień. Ja tu z rana byłem z wężem od chwytaka. Pożyczyłem chwytak. Był jeden wąż uszkodzony przez zły montaż. Źle był zamontowany od nowości, a kolega, od którego go pożyczyłem, wiele tego nie używał i nie widział tego, więc to naprawiłem. I poukładam tutaj sobie baloty tym chwytakiem. Wczoraj skosiłem to żyto tam pod obornik, to znaczy jeszcze nie wszystko, a częściowo skosiłem. Tam jałówką nasypałem. Mają nasypane. I ja tu jadę, poukładam baloty, a później muszę się brać za presę, robić presę, szykować na następne jakieś zbieranie. No już mam wszystkie baloty, ułożyłem jako tako. Chwytak odstawiłem tutaj. Później kolega będzie mi odprowadzał przyczepę, to zabierze chwytak. I koniec z układaniem balotów, biorę się za presę. Presa jest już zaczepiona. Do case'a odczepiłem kosiarkę, zaczepiłem presę. No i co tutaj do pogrzebania?
Na pewno te dwie blachy są zgubione. Tu od podbieracza. Tam dalej widać jakaś siatki trochę mi się ponawijało w tamtym roku. To już tam trzeba będzie rozebrać, wyczyścić tą siatkę, zabrać. Tu z tej strony gdzieś widziałem jakiś palców brakuje. Trzeba będzie to uzupełnić na pewno. Co dalej? Wydaje mi się, że umyję te pasy. Umyję myjką te pasy. Tu też jakaś siatka mi się nawinęła na ten wałek. Pod spodem. Tu siatka. Trochę zielonki, bo mówię, to była bardzo, bardzo mokre było to wszystko i tak się nawija, jak jest mokre. Tutaj też na wałku się nawinęło. Było słabo podsuszone, no ale musiałem zbierać, było zapowiadali deszcz, no i było trochę tego deszczu. Także szkoda było tej sianokiszonki. A ta siatka tutaj się nawinęła przez to, że na tym pasie skrajnym jest trochę spinka urwana. Później pokażę i ona pewnie zahaczała tą siatkę i rwała. Będę musiał tutaj delikatnie to wyciąć, ale później to pokażę, jak to przekręcę i znajdę tutaj. Na razie to muszę ją umyć, jechać i będę grzebał dalej. Przyjechaliśmy tutaj do krów, zobaczyć, co tu się dzieje, czy ogrodzenie jest całe. Już są na tym ostatnim pastwisku, tak jak mówiłem, przegonione. Także tutaj jest ładnie trawy, a na tamtych wypala, bo nie ma deszczu, u nas tylko słońce pali, a tam są piachy i tak to wygląda. Mieliśmy parę wycieleń od ostatniego czasu, co pokazywałem. Tutaj taki biały jest. Jałówka akurat.
Tu jest nasz byk, rozpłodnik. I tu już cielaki po nim są. Tutaj też taki jasny. Te większe tutaj są po wcześniejszym byku, po limuzenie. A te jasne maluchy już są po tym białym. Wszystko prawie jałówki. Jeden tylko byczek o tutaj. Tu jest byczek, reszta wszystko jałówki są. No i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i do następnego filmu.